Okay, so what else have you got?
Może mogę tu coś podziurawić, zniszczyć, fajnie. Czy nie chuj, pierdol się. Zobaczymy. Wow!
Sparta! They're here! They're here! They found us!
What the hell happened here?
We've got to get out. Now! Hurry! Come on, quickly!
Wow! Uuu, bo to starczą. Czyli najpierw będę musiał ich pozbawić tych. Wow. Flawless victory.
No, no, no. Come on. How did they find us?
I know that voice.
It seems you know it's your mama. I to na serio nie, i to nie jest żart. Devil May Cry zawsze uwielbia schować jakieś takie ciekawostki. Tfu, ciekawostki, jak takie znajdźki właśnie w takich trudno dostępnych miejscach. Mam coś ulepszenia, więc zawsze mogę wykorzystać. Przedmioty. Przecież chyba to są... Dobra, ulepszenia. Arbiter! Osąd poziom drugi. O, dobra. Drążenie poziom drugi. Powietrze zniszczenie, opad, sekwens! Oh damn! Zajebiste. I znowu to miejsce. Eva.
Is that Mom?
I love you, Dante.
Fucking demons.
Tik-tak, tik-tak! Przełamanie bloku. Dobra, możemy tak przełamywać ich blok. Wow, jak fajnie to zakończyłem. Wpadam w samozachwyt. Give me more power! Normalnie jak Virgil z trójki. I czwórki, która wychodzi Special Edition, którą nagram! Teraz otrzymujemy kosę! Nie taką kosę z CS-a. I muzyka! Odblokowano nową broń! Osiris! Dziwne są te nazwy. Kosa aniołów, bardzo przydatna podczas walki z wielką liczbą przeciwników. Kosa aniołów? Dobra, trzeba LT. O, właśnie to jest ten!
Gets better and better.
Ori został naładowany, może teraz zadawać dodatkowe obrażenia we wszystkich ataków. O, damn! Ale zajebiste! Nie no, ja pierdolę, jakie to jest zajebiste! Savage! Jak mi się to anielska kosa podoba! <laughs> Damn! Dobra, gdzie teraz? Gdzie teraz? Gdzie mam iść? Ten odcinek będzie zajebisty. Właściwie to dwa odcinki, bo przedzielę to na pół.
Get after her! Down there! Cover the doors, move!
Właśnie o tym mówiłem, że anielską...
Get away from me! Get away From me!
O, widzę, że po prostu tutaj jest sporo do nabicia sobie punktów. Jest umęczona dusza. Dobra, dałem ci anielski ból. Mało mam tych, więc nie ma po co nawet tam iść. DMC! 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 Tak po prostu uwielbiam tą grę. Gra mi się naprawdę zajebiście. Te anielskie otwiera się o wiele dłużej.
Cool.
No właśnie, cool. Pewnie za chwilę dowiemy się, jak używać DmC Devil May Cry.
A blue rose.
Niebieska róża. Co to może oznaczać? Pierdol dla demonów!
All war is full of deception. You have been deceived. Your past has been hidden from you for a reason.
Dobra, spoko. Teraz nauczymy się używać naszych anielskich mocy. Czyli coś takiego jak właśnie demoniczna moc tego chwytaka, tylko że po prostu za pomocą anioła. Tylko zobaczymy, czy to będzie chwytak, czy to będzie coś konkretniejszego, na przykład jakiś glide albo coś, bo ja już nie pamiętam kompletnie, jeśli chodzi o to. Pamiętam, że właśnie, że był chwytak, ale co było anielskie, nie pamiętam. <laughs> Bardzo podobna animacja, raczej identyczna. Też taki pseudochwytak. Odblokowano nową umiejętność, anielskie uniesienie Opfima. Chwytaj przeciwników i obiekty biczem ofiami unieś go w ich kierunku. A dobra, czyli chwytak jakby przyciąga do nas, a to anielskie uniesienie przyciąga nas do nich. Spoko. Nie no, wygląda to zajebiście.
Nice.
I know. Chodź tu! I zdobyłem dwa achievementy jak. Dobra, jest spoko. Unieś się dwukrotnie za pomocą, a następnie użyj sobie wykonać demoniczny chwyt. Wow. No i zajebiście. Pstryk, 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 pstryk.
What am I unleashing?
Już dwa achievementy na pewno dostaliśmy.
How do you know my name? How do you know my name?
Śmigło parowe. Parowane, przepraszam. Atak otrzymuje śmigło wykonane, który odbija pociski i kieruje. A, dobra. Spoko. Dobra, pieprzyć to.
Będę musiał jeszcze ostro się przygotować. Dobra, to było ostatnie. Chujowe rangi teraz zdobywam. Ale to tylko i wyłącznie moja wina, bo nie potrafię grać, przepraszam. Dobra, chuj. Idziemy tu. Weź sobie chociaż zdjęcie. You know. Souvenir. Souvenir to po angielsku pamiątka. Czy upominek, czy obojętnie.
I remember. I remember my mother. Her name was Eva. She gave this to me. I had a brother too. We were a family. I had no idea of the danger we were in. The demons found us. When they broke in, I saw him. She gave her life so that we could escape. I will never forget what he did to her. Our father, Sparta, took my brother and I away. He separated us, hid us safely amongst the humans, wiped our memories to protect us. That's why it all went black. Until now.
To jest dość smutna historia, ale no wow.
Muzyka jest, się robi niefajna.
I'm getting out of here.
Znaczy, nie tyle co niefajna, co niekorzystna. Wow. Rozpadające się. Wszystko to jest fajny motyw, ale...
You're my brother.
Your twin brother. And I've been looking for you for a long time now. Our mother gave these to us. I think she knew that this moment would come, that we would find each other.
And our father, Sparta.
Banished forever. A fate worse than death, they say. He's never coming back.
I want to know more. Where we come from, what happened to us. And above all, I want to know who's responsible for all this.
To jest koniec? Tego... Poziom był wyjebisty, fuj! Cs. Ranga stylu SSS, jajebix! Czas SS, ukończenie C. Dobra, 3 duszyczki rozpierdoliłem, to bardzo fajnie, tylko nie przeszedłem dwóch misji dodatkowych. No ale mówi się, szkoda, bardzo fajnie. Zgony 0, wystarczy 0. No to dziękuję, moi drodzy, za ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobał. Dobre dwa odcinki na pewno z tego będą. Zobaczymy się w następnych odcinkach. Trzymajcie się ciepło. Na razie.